Dzień dobry, witam wszystkich widzów na kanale Wolski o Wojnie. Zapraszam na raport z konfliktu na Ukrainie za dzień 16 kwietnia. Dzieje się w tym konflikcie bowiem dużo, przy czym rzeczy niekoniecznie medialnych. Wszyscy skupiają się na zatopieniu krążownika rakietowego Moskwa, natomiast sytuacja w Donbasie nie wyglądają najlepiej dla armii ukraińskiej i myślę, że warto tę kwestię przedstawić. Dlatego, w ramach odpoczynku od przedświątecznego Fitnessu na szmacie, zapraszam do obejrzenia materiału. Zanim jednak obejrzycie materiał, poproszę o zasubskrybowanie kanału, zalajkowanie i przesłanie do znajomych, ponieważ algorytmy YouTube są nieubłagane. Jeżeli to już zrobiliście, to bardzo Wam dziękuję, jeżeli nie, proszę Was o zrobienie tego i w tym momencie zapraszam do obejrzenia tego, co nagrałem. Analizując sytuację na Ukrainie, zacznijmy od tego, co najbardziej rozpala wyobraźnię wszystkich i co jest dalej nośnym tematem medialnym, a mianowicie zatopienie krążownika rakietowego Moskwa. Ono miało miejsce na południowy... Południe od Odessy, na zachód od Sewastopola, mniej więcej w tym rejonie. Omówiłem to, mam nadzieję, dość wyczerpująco na materiale sprzed kilku dni. Faktycznie należy uznać, że coś się zapaliło na tym krążowniku. Dostępne są już dobrej jakości materiały ze zwiadu satelitarnego, które pokazują, że krążownik zamieni, w zasadzie zamienił się w pies hutniczy. Dalej nie wiemy, czy było to na skutek trafienia POKPR, czyli przeciwokrętowych pocisków kierowanych ukraińskich, czy też po prostu na skutek typowej dla Rosjan niedbałości, łamania własnych procedur, a zwykłej głupoty. Pamiętajmy, że Rosjanie wcale nie potrzebowali działań przeciwnika, żeby zatopić sobie na przykład krążownik podwodny Kursk, tak? Tam, tam w tym przypadku doszło do wybuchu po prostu torpedy, torpedy z napędem cieplnym na skutek rażących, rażącego niedbalstwa w jej obsłudze, w efekcie czego stracono bardzo nowoczesny wówczas okręt. Być może było tutaj podobnie, aczkolwiek Amerykanie już w tej chwili pewne dane wywiadowcze udostępniają, z których wynika, że tak naprawdę Moskwa została zatopiona pociskami przeciwokrętowymi Neptun wyszczelonymi przez stronę ukraińską. Ale dalej nie wiadomo ile rakiet odpalono, jak wyglądała ta misja, no wiemy tylko, że, że Moskwa po prostu nagle zaczęła płonąć i zatonęła. Aczkolwiek Ukraińcy puszczają takie oczko i mówią, że to, to, to na skutek ich działania. Amerykanie po cichu przyznają rację, znaczy w zasadzie już oficjalnie przyznają rację, że to jest zatopienie na konto marynarki wojennej Ukrainy w zasadzie baterii brzegowych Neptuna, nabrzeżnych, przepraszam. Tak więc mamy bardzo duży sukces. Tylko zanim będziecie wyciągać wnioski, to jeszcze raz bardzo Was proszę i o wszczęśliwość w osądach. Ponieważ jeżeli sięgniemy sobie do monografii, tak tu jest tak: Można, Statki, Okręty, czyli periodyk, który bardzo lubię i szanuję. Jeżeli sobie sięgniemy i poczytamy, to przeczytamy, jaka była realna wartość bojowa tego krążownika. I to jest bardzo ciekawa rzecz, ponieważ uwaga, ty, cytuję. Nie na darmo jednostki te przez swoje załogi tak kiedyś, jak i dziś określane są mianem jednorazowych okrętów. Tak, jednorazowych okrętów, czyli stracili jednorazowy okręt. Już w latach 80 możliwości odparcia zmasowanego ataku powietrznego były mocno ograniczone, na przykład w porównaniu z amerykańskim systemem Aegis. Jest naprawdę kupa stron argumentów, które bardzo jasno pokazują, dlaczego to były jednorazowe okręty, i w zasadzie one nie za bardzo miały racji bytu na współczesnym polu walki. Tu też jest opis tego, że cały wielki, wspaniały krążownik rakietowy tak naprawdę był w stanie naraz zwalczać tylko pięć różnych celów, znajdujących się w powietrzu z danej burty tak? czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A jeżeli Ukraińcy na przykład odpalili siedem albo osiem rakiet, no to siłą rzeczy Minimum dwie albo trzy musiały przejść przez obronę i trafić w okręt, tak, więc to nie był nowoczesny okręt, to był okręt, którego obrona przeciwpowietrzna i przeciwrakietowa była, przeciwlotnicza i przeciwokrętowa była na poziomie konfliktów w Falklandach w 1982 roku. Szczegółowo wyjaśniałem to na materiale sprzed kilku dni dotyczących zatopienia tego krążownika, myślę, że gdzieś go tutaj podlinkuję. Natomiast jeżeli chodzi o zmagania na lądzie, no to zacznijmy od rejonu Hersonia i Mikołajewa. No, i tutaj mamy kolejne cuda, jeżeli chodzi o lotnisko w Hersonie, ponieważ ono zostało tak naprawdę ostrzelane po raz 15. I znowu Rosjanie coś tam stracili, ale tym razem już nie latającego, tylko tam jeżdżącego. Tutaj jest o sytuacja tak naprawdę na północ od Dniepru wygląda tak, że Rosjanie. Trzymają te przyczółki tak jak trzymali, oni nie chcą się cofnąć do Dniepru, nie chcą oddać Hersonia, co wynika prawdopodobnie z tego, że Dniepr jest absolutnie kluczowy, żeby zaopatrywać wodę między innymi Krym, tak? Więc nie wydaje się, żeby Rosjanie planowali tutaj nawet wycofać się do linii Dniepru, raczej będą starali się utrzymać linię Dniepru. Herson, czyli jedyne większe miasto, które udało im się tak naprawdę do tej pory zająć? Oraz przede wszystkim utrzymać przyczółki na północ od Dniepru i od Kresonia, ponieważ one w razie czego będą dla nich na wagę złota w przypadku jakiejś przyszłej wojny albo operacji. Tak? Więc wydaje się, że w tym rejonie Rosjanie raczej przeszli do defensywy i raczej będą starali się po prostu utrzymać swoje zdobycze, a nie wycofywać się. Jeżeli chodzi na, o, o linię Zaporoże-Donieck, tutaj też możemy powiedzieć, że front zamarł. Tak? Przynajmniej w tym rejonie. Tutaj wyraźnie widzimy, że tak naprawdę ani nie ma znaczących akcji ofensywnych Rosjan, ani nie ma znaczących akcji ofensywnych Ukraińców. Wydaje się być skrajnie mało prawdopodobnym, żeby Ukraińcy byli w stanie wybić korytarz do Mariupola. Natomiast Rosjanie też nad tym w tym terenie nie kwapią się do jakichś dużych akcji ofensywnych, co prawdopodobnie wynika z tego, że po prostu nie mają sił ku temu. czy znaczy Mariupol, przepraszam, Mariupol. No i pewnie zadajecie sobie pytanie, co się dzieje w Mariupolu, który się bohatersko broni już tyle dni? No źle się dzieje, tak. Tutaj mm, takim znaczącym sukcesem było to, że żołnierze z jednej z brygad zdołali tak naprawdę przebić się i dostać do, do pułku Azow, czy do szczątków pułku Azow. Z tego co wiemy, port tak rybacki został już zdobyty. W tej chwili wychodzi duże uderzenie rosyjskie, które ma po prostu przeciąć ten taki pas nadmorski, który trzymają Ukraińcy na dwa elementy. I prawdopodobnie spowoduje to do połowy przyszłego tygodnia podzielenia obrony na dwa kotły. Jeden na zachodzie Mariupola w pasie nadmorskim, być może ta brygada, która tutaj się broni, będzie próbowała się przebić do zakładów Azovstal, no i zakłady Azovstal, na które tak naprawdę naciągnęły w zasadzie nie jednostki, a szczątki tych jednostek, które zdołały się przebić do broniących się ramazowców. Natomiast dlaczego ten teren jest ciężki do zdobycia, a relatywnie łatwy do obrony? To satelita wiele wyjaśnia. Proszę zobaczyć, jakie tu są potężne zakłady Azovstal. Tak? Hale zakładów Azowstal, dość wyraźna linia kolejowa. No to jest teren bardzo dobry do obrony, relatywnie trudny do zajęcia. Hałda z zakładów Azovstal zdecydowanie góruje nad okolicą i to nie jedyna hałda. Więc jak sobie popatrzymy na satelitę, no to widać, że tak naprawdę... Teren jest dobry do obrony, a z drugiej strony mamy port i rzekę, które również umożliwiają w miarę łatwą obronę tego terytorium, tak tego terenu znaczy się. Natomiast no faktycznie, Ukraińcy już się tutaj wycofują i, i będą musieli oddać ten teren. Został zajęty port. Tutaj są już dostępne zdjęcia z, o, dokładnie z tych, z tych rejonów z czołgami, które pozują na tle słownic. Można zatem uznać, a dokładnie to z tego rejonu, przepraszam, dokładnie z tego miejsca są już zdjęcia czołgów pod tymi słownicami. można zatem uznać, że, że tak naprawdę no ta obronna ukraińska jest stale zmniejszana, zmniejszana, no zakłady Azov stale zbrojącym się pułkiem Azov są pod ciężkim ostrzałem artylerii i lotnictwa jak się okazuje więc tutaj sytuacja już niestety wygląda bardzo źle dla obrońców. Natomiast obrona Mariupola ma jedną bardzo bardzo ważną misję do wypełnienia, wiązanie maksymalnie dużych sił rosyjskich. Okazuje się, że Rosjanie ponoszą w tym terenie bardzo duże straty, że jednostki są wykrwawiane w tych walkach miejskich i tak naprawdę ta bohaterska taka obrona żołnierzy ukraińskich w Mariupolu wiąże kilka brygad rosyjskich. To są siły, których Rosjanom może zabraknąć w zmaganiach na północy, o czym zaraz powiem, ale zmienimy sobie najpierw mapę na mapę mapę bardziej przejrzystą, czyli na teren. No i przechodzimy, słuchajcie, do rejonu Charkowa. Co się dzieje w rejonie Charkowa? Drururur. W rejonie Charkowa dzieje się niewiele, tak naprawdę. Ta batalionowa grupa bojowa próbowała podejść pod Charków. Tutaj są zmagania dość nieduże, natomiast w Harkowie. w Charkowie, tak naprawdę mamy. Jedną brygadę pancerną przy Charkowie, jedną albo dwie zmechanizowane, brygada zmotoryzowana, jedna brygada lekkiej piechoty. I można uznać, że te siły są na tyle duże, że Rosjanie nie mają możliwości zajęcia Charkowa. Żadną miarą po prostu nie będą w stanie go zająć. Natomiast to, wokół czego ogniskują się tak naprawdę zmagania, to jest taki wpust sięgający między Kramatorska, Słowiańska, Sewerodoniecka. I tu się dzieje niedobrze, ponieważ tutaj, jak sobie zobaczymy mapę, no to widać już, że, że pewne osie działań Rosjan są jasno widoczne, już je można zidentyfikować. I teraz ważna uwaga: to, co na mapie jest zaznaczone kolorem przerywanym, czyli przerywane takie strzałki, to są działania planowane. Oczywiście ja nie wiem, jakie Rosjanie mają plany, to są przewidywane przeze mnie działania Rosjan, uwzględniające obecne osie ich ataków. Oraz mniej więcej teren i możliwości jednostek, które w tej chwili są na szpicy natarcia rosyjskiego. Tak więc te przerywane linie to jest to, co ja zakładam, że będzie się działo, albo jakie mogą być plany rosyjskie, a nie to, co się dzieje. To, co się dzieje i to, co jestem w stanie mniej więcej określić jako obecne, dziejące się zdarzenia, to są strzałki po prostu kolorem ciągłym zaznaczone. No i teraz zacznijmy od poziomu, od północy, na pozi na pół na a, na a na południe od Izjumu. <laughs> tu mamy Izjum. W miejscu. No i tutaj teoretycznie mamy brak nowych doniesień przez ostatnie 3-4 dni. Także wiemy, że toczą się ciężkie walki. Jest bardzo wiele filmów pokazujących kolejne batalionowe grupy bojowe Rosjan, które zdążają w ten rejon. Wiemy, że Ukraińcy przerzucali swoje rezerwy, natomiast na no, jakoś tak, filmiku z walk mało. Ani nie ma latających dżivelinów, ani latających stygn, no, ani zdjęć z bajakarów, bajakarów, czy jak tam się to wymawia? TB2, tak będzie lepiej. W każdym razie Boże, dobrze, że te dwójki nie przenoszą Hellfire'ów, bo ja bym powiedział Badziakar z Cellfire'em, to już w ogóle by było. No w każdym razie e, mamy tutaj ciężkie walki, które w tej chwili moim zdaniem mają na celu tak naprawdę otoczenie przynajmniej dwóch albo trzech brygad na północny zachód od Słowiańska, Słowiańska i zniszczenie ich. Wydaje się, że Rosjanie rzucają po prostu duże siły w nadziei na po prostu zniszczenie brygad ukraińskich na polu walki i, i prawdopodobnie taki jest cel tych działań w tym miejscu. Wydaje się, że brygada zmotoryzowana, która broni tego terenu, jest otaczana od północy i od południa przez tak naprawdę przynajmniej trzy bataliony, pułkowe taktyczne grupy bojowe Rosjan, czyli duże siły, które moim zdaniem zajęły już te wsie i będą starały się zamknąć po prostu pierścień okrążenia, nie, pozwoleć, nie pozwalając wyjść z niego brygadzie zmotoryzowanej ukraińskiej. Ta sama sytuacja ma miejsce na wschód. Widzimy tutaj, że siły rosyjskie próbują takimi szczypcami, jakby obejść i zamknąć Brygadę Powietrzno-Szturmową, bodajże 95, która trzyma tego terenu. I teraz ta brygada albo będzie musiała się cofnąć, no albo zostanie wzięta w pierścień okrążenia. Przy czym te wszystkie działania, które tutaj widzimy, moim zdaniem będą zmierzać ku temu, żeby wyjść na południe i odciąć tak naprawdę słowiański i Krematorsk od reszty kraju, tak? czyli taka CATK, czyli atak z przerywane strzałki, to są moje przewidywania, którędy może to wszystko pójść. Oczywiście Ukraińcy ściągnęli nowe siły, ściągnęli jedną brygadę pancerną w ten rejon, ściągnęli jedną brygadę zmotoryzowaną, o no tutaj, a nie rzucili do akcji, Natomiast no, jakoś nie słychać o większych sukcesach ukraińskich, nie słychać też o jakichś większych porażkach rosyjskich. Zapewne musimy jeszcze trochę poczekać na to, żeby się sytuacja wyjaśniła. Natomiast jakichś takich naprawdę szczątkowych informacji, które ja sobie tam składam, no nie jest dobrze. Nie jest dobrze nie wygląda to dobrze dla Ukraińców. Mam nadzieję, że się mylę, ale Rosjanie naprawdę rzucili w ten rejon duże siły. No i widać takie wyraźnie, już w tej chwili oś natarcia na południe, takie dwa jakby szczypce próbujące... Zamknąć w pułapce brygady ukraińskie. Jeżeli chodzi o południe, no to tutaj też nie jest za dobrze przy górówce, ponieważ mamy atak od południa całej brygady. On na razie tutaj jest blokowany i powstrzymywany, no ale ewidentnie będą chcieli pójść na Konstantynówkę. Natomiast od popasnej tutaj, no mamy kilka batalionowych grup bojowych, które w tej chwili zmiera, zmierzają do Bachmutu i wydaje się, że Rosjanie będą chcieli po prostu zająć Konstantynówkę, okrążyć tą brygadę, która tutaj tak naprawdę broni tego terenu albo zmusić ją do wycofania się, raczej ją zmuszą do wycofania się. No i co, co nam to przypomina? No przypomina nam to takie klasyczne, znane z innych operacji jeszcze sowieckich z czasów II wojny światowej kleszcze, tak, czyli słabsze uderzenie od południa, w tym wypadku mocniejsze uderzenie od północy i próbę zatrzaśnięcia wojsk ukraińskich w takim pierścieniu okrążenia między Słowiańskim Krematorskiem. Kramators, kramatorskim, przepraszam. Czy mają na to Rosjanie do sił? Myślę, że to nie jest dobre pytanie. Myślę, że raczej lepsze pytanie brzmi, czy Ukraińcy mają dość sił, żeby powstrzymać te ruchy. Ponieważ pewne znowu niepotwierdzone informacje, e, każą przypuszczać, że Ukraińcy musieli wycofać dwie brygady całe z tego rejonu, które zostały prawdopodobnie zniszczone na poziomie 60-70%, czyli oddają się do przeformowania wycofania. Z tym, że to były brygady, które od pierwszych dni no, operacji tak naprawdę broniły się w tym rejonie, tak więc e, to też trzeba uwzględnić, że po prostu musiało nastąpić luzowanie sił. Natomiast jeżeli Podkreślam, nie wiemy tego dalej, ale jeżeli jest to prawda, że obie luzowane brygady były zniszczone na poziomie około 60-70%, no to to oznacza, że one w zasadzie nie nadają się do uzupełnienia, tylko do formowania na nowo. No ale swoje zadanie wypełniły, ponieważ hamowały postępy Rosjan. No i oczywiście sewerodoniec, gdzie Rosjanie drepczą, drepczą, no ale posuwają się powolutku naprzód. Rubieżne zdobyli, spychają obrońców, i tutaj też warto będzie na chwilkę wrzucić mapę satelitarną ponieważ tutaj można zobaczyć, że rzeka tak naprawdę wyraźnie dzieli cały obszar walk i Rosjanie od północy, idą od wschodu i od północy starają się przejść i tak naprawdę oni będą starali się tutaj odciąć prawdopodobnie miasto, tak? zająć takim pierścieniem okrążenia, zobaczymy co z tego wyjdzie. Wtedy ukraińska brygada będzie musiała się wycofać. Jak już mamy mapę satelitarną, to pozwolę sobie cofnąć. Tutaj mapę hybrydową, to będzie jeszcze lepiej widać. Sama satelita nam niewiele powie. Ok, Kramatorsk, Słowiańsk. I teraz zobaczcie, jak to wygląda. Oś natarcia tu. Oś natarcia tu. Tu prawdopodobnie gdzieś połączenie raczej nie będą o Konstantynówkę walczyć, raczej ją będą starali się obejść od południa od północy. I będą starali się dojść na tak naprawdę południowy zachód od Krematorska. Krematorska. Natomiast na północy, no to tutaj mamy ciężką sytuację, ponieważ brygada powietrzno-szturmowa, która się broni, jest odchodzona, obchodzona ze wschodu, obchodzona z zachodu. Ona albo będzie musiała się wycofać, albo zostanie okrążona i zniszczona. Brygada zmotoryzowana, która broni tej wsi, tak naprawdę już prawie jest otoczona. Ona będzie musiała w ciągu najbliższych 24 godzin podjąć decyzję, czy bije się w okrążeniu, czy, czy wycofuje się. No i wieść Barwinków, miasto, z którego próbowała kontratakować brygada albo pancerna, albo zmechanizowana. Tutaj dane są niejasne, tutaj doszło do boju spotkaniowego czyli takiej w sumie najkrwawszego rodzaju walk. No i zobaczymy, jaki będzie efekt tych zmagań toczonych tutaj. Natomiast, tak, obecnie sytuacja jest taka, że informacje są szczątkowe, są raczej niepewne, docierające do nas głosy. Ukraińcy się nie chwalą jakimiś sukcesami większymi, Rosjanie też się nie chwalą sukcesami, natomiast wiemy, że obie strony rzuciły w ten teren w zasadzie wszystkie dostępne siły, które mają. Jaki będzie tego efekt? Zobaczymy w przeciągu najbliższego tygodnia, dwóch. Pojawiają się takie głosy, że Rosjanie będą chcieli zakończyć przed 9 maja wojnę i ogłosić jakieś zwycięstwo. Szczerze nie wierzę, żeby to się udało im zakończyć do 9 maja. Ja uważam, że walki w tym teren, na tym terenie potrwają tak naprawdę do czerwca, może nawet do lipca, ponieważ Rosjanie wciąż ściągają nowe i świeże siły i rzucają je do walki. Z kolei to samo robią Ukraińcy. W każdym razie. Będziemy mieli tutaj taką miniaturkę bitwy na łoku na kurskim, tylko że Rosjanie robią teraz za nazistów, znaczy się Niemców, a Ukraińcy robią za tych dobrych. Przecież akurat na łoku kurskim to tam nich nie był dobry w 1943, tak by the way. To od strony moralnej to przypominało po prostu mafijne porachunki. Natomiast no w tym wypadku wiadomo, kibicujemy Ukraińcom wszyscy i to co widzimy w tej chwili, to są bardzo ciężkie walki, bardzo ciężkie zmagania, których charakter jest zasadniczo odmienny niż to co widzieliśmy na północy. No bo... I to by było na tyle, jeżeli chodzi o raport z walk na Ukrainie. Dziękuję, że wraz ze mną śledziliście te zmagania i mogliśmy je razem przeanalizować. Zanim się rozstaniemy, tradycyjna prośba o polajkowanie i zasubskrybowanie kanału, włączenie dzwoneczka oraz przesłanie do znajomych. Jeżeli to zrobiliście, dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia następnym razem. Cześć!